three twenty-three to five eighty-four. fifty-five. Adam Young, nineteen fifty-five. Okay. twenty-three, we're at tenth and Grant waiting for a telephone. I believe it was called on Channel one.
Cześć, siemaneczko, jestem Fabriv, a w dzisiejszym odcinku to już chyba dziesiąty odcinek z The Precinct. Precinct, Precinct, tak? Czy nie wiem, chyba The Precinct. I dzisiaj co? Łapiemy kapitana Vega Żmija z, z tego, z gangu Szczen. Idziemy porozmawiać z, z detektywem Ferrerą. No, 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 no. Siema, de de detektyw. Cześć.
The evidence you're collecting is starting to add up. We'll chalk it up to beginner's luck. It's time to bring Viper Vega in for questioning. He's the lead singer of Caviar Lockjaw, and they're playing a show tonight at the Roxy Lounge. Yeah, I wish every criminal advertised where they were gonna be.
Dobra. Musimy opuścić komisariat i jechać w takim razie. Mamy w ogóle no, no, nową broń, jak widziałem. E, a teraz automatyczny pistolet, a nie rewolwer. Tylko, czy ja mam sobie... Czy ja mam tu w ogóle karabin? Swoje wyposażenie, mam karabin, mam wszystko, dobra. Mam latarkę? Nie wiedziałem, że ja mam latarkę. Wow. Dobra, fajnie, chodźmy. Jak się to chowało? Tam... Pod ten, okej, dobra. Wsiadaj. Uwaga, jadymy. Z drogi. Uwaga, z drogi, z drogi. Z drogi, z drogi, śledzia. Fabry wiedzie.
Find the perp, quick!
Pięknie, jak się zatrzymaliśmy.
Punk rock, huh? Well, it can't be as bad as Clarice's violin recitals. Love that girl to pieces, but a musician she is not. Okay, let's try to make this quick. Hopefully he comes quietly. A lot of bystanders up there, so you'll probably want some non-lethal weapons on hand. Switch things up at the trunk if you need to.
Przyda się broń nieśmiercionośna? No chyba was po, po, powaliło.
What do you want, pig?
Mister Vega?
Who's asking?
The A C P D. We'd like you to come down to the precinct to answer a few questions.
Oh, you don't fool me. This is a frame-up. <laughs> I'm not going down that easy. Jawheads, we got some pigs who want to get roasted. Let's show 'em how we fry bacon around here.
Oho.
Watch that hardware! He's shooting!
Broń mają. Kurwa, nie mają broń, a ty...
Target is down.
A ty z tasera kurwa strzelasz? Leży, leży. Leży kolejny. Ręce, ręce. Dobra, cyk, za osłonę. O, what? No chodź tu, kurwa.
Hold still, damn it!
Gleba, gleba, kurwa, chodźcie.
Fascists! You think we don't see what you're doing? This is an obvious ploy to suppress our message! The system always tries to destroy what it can't control! Stay strong, Jawheads! This just proves we're right!
Yeah, you can feel however you want about it. We're just doing our jobs. Come on, kid.
Dokładnie.
Let's get this palooka down to the station.
You have the right to remain silent.
Ma pan prawo zachować milczenie. Wszystko, co pan powie, może zostać użyte przeciwko panu w sądzie. O mój Boże, musimy teraz...
One dead. Cover the body.
W ogóle tak musimy aresztować.
You have the right to remain silent.
Poddali się, dostali osiemnaście kulek każdy, no i, i się podda. Dobra.
You have the right to remain silent.
A więc tak, podnosimy broń. Przechwyć dowód. E, uwaga. O, Kali, odsuń się, bo tu jest dowód.
This city will be safer when the arrest is made.
Dowód.
We've got a fatality here.
Musimy przykryć zwłoki. Przykrywamy zwłoki. Dowód. Zwłoki. Dowód. I dowód. Dobra, fajnie. Ja rozumiem, że to nie jest mój obecny cel, ale ja bym chciał się z nimi...
Control, check this one for priors.
Bert Wachowski.
Affirmative, stand by. Search returned with an active warrant.
Dobra, się przeszukamy, przeszukamy sobie.
Just relax, will you?
Mm. Musimy go sami odeskortować, do tamtych ja nawet ruszyć nie mogę, więc... Chyba, no wsadzę go do radiowozu i, i zobaczę, czy mogę tamtym i coś zrobić. Wsiadaj, gościu.
You need to put them in the vehicle.
Super, ale ja chcę jeszcze tu. Aha, okej. Czy jak rozumiem, to nie mogę. Dobra, wsiadaj, Kelly. Kelly, wsiadaj. No chodź. Jedziemy. Na napad. Yy, napad, znaczy na posterunek. Z drogi. Ijo, ijo, ijo. Odwala mnie, nie? <laughs> Dobra. Jedziemy. Wow, jaki drift. Ale się tam zmieściłem. Kurde, dziesiąty odcinek i zaczyna mi jeździć nawet dobrze. O, jednego nie, nieważne. Dobra, chodź za mną.
Quit struggling.
Nie. Kurwa, przepraszam, bo mam przyzwyczajenie mam z tego. Z L S P D F R, że ja go muszę jeszcze... Że ja go muszę jeszcze złapać później, a on już się sam łapie. Że tak to powiem, ja go już sam biorę pod pachę, o. I podpisujemy się. No i pięknie. Idziemy go przesłuchać.
Cancelling our show just pissed off a legion of jawheads, cop. You better watch your back.
Oh, I'm quaking in my boots. Listen, if you wanted to play your little songs, you should have kept your nose clean, Bert.
It's Viper Vega. Get it straight.
Says Bert Wachowski on your birth certificate, though, doesn't it?
Patrzyjewskie.
It let's stick with that. You're looking at a lot of time here, Bert. I suggest you can the attitude and start telling me what you know.
No właśnie kolego, albo, albo już makowca z komendantem, albo nie.
And I suggest you shove it up your arse. I'm not giving you Razor, or Annie, or anyone else.
Yeah, you're a regular bank vault. How am I ever gonna get any information out of you? Cordell, you heard him. Keep an eye out for any evidence about Jawhead higher-ups named Annie or Razor. You can head out. I'll get this punk booked.
Proszę, dobra, fajnie, to, to idziemy. Idziemy na patrol teraz. O, proszę, kawior w puszce. Właśnie ja bym chciał tego jeszcze złapać, zastępcę prze, przywódcy, ale coś mi no nie wychodzi. Nie mam w ogóle możliwości, żeby ja się ruszyć na niego, a są pełne dowody. Zobaczymy, może mogę. Lukniemy sobie. O, mogę, fajnie. No to bierzemy go w takim razie. Dobra. No to mamy dwóch dzieci dzisiaj aresztujemy.
Cordell, we got some decent intel out of that dirtbag Choi regarding the big weapons shipment coming in. Combined with the evidence you've been collecting, we're pretty confident we know the time, the place, the works. The last piece of the puzzle is to catch the perps in the act, so we're not rushing in guns blazing on this one. We wait until the handover is complete, then intercept the vehicles as they head away from the docks. I want you in the chopper with Martinez, tracking targets to help our units on the ground. I'll ride herd over the radio.
Okej, spoko. Idziemy do helikoptera. No to Kelly. Tak, Kelly, no. Dobra, idziemy na dach. Hop, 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 tup, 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 tup.
Cordell, Martinez, you read me?
Copy that, Detective. We read you loud and clear.
Okay, head for the docks and hold for my signal.
Copy that, Control.
Wznosimy się. Tu wiecznie w tym, w tym mieście leje. Wiecznie, to, to jest jak Arkham Knight. Arkham Knight to jest ta, ta Arkham Knight City, no.
There goes the first one, but here comes another. Get the spotlight on him and keep it there. Dispatching cruisers to take him down.
Roger that, Control. Okay, Cordell, it's your time to shine. Keep that spotlight on the suspect.
No, strzelają do nas.
Suspect vehicle identified on Long Mile Bridge.
Backup is standing by.
Need backup at my location.
ten four.
Suspect vehicle was last seen in Springwood.
No to musimy do, no dogonić tego, a później tamtego, jak rozumiem, bo... Wsparcie, radiowóz.
eighty-four Adam, requesting backup.
Wsparcie i, i kolczatkę wezwiemy zaraz.
Understood. Suspect vehicle last spotted on Fenwick Intersection six.
No i dawać tą kolczatkę na tą główną ulicę. No dawaj tą kolczatkę.
Spike strip is ready.
Gdzieś ty dał tą kolczatkę, człowieku?
Nah, spikes didn't work, guys.
Dobra, e, radiowóz.
Need backup at my location.
Dispatch to eighty-four, message received. Suspect vehicle identified in Richbury South.
Dobra. Mają go, no strzelają, dobra.
That's one down, but here comes another. Get on him and stay on him.
Copy. On our way.
Dobra. Lecimy.
Focus the light on the suspect before we lose them.
No lecę, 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 lecę ile mam sił, lecę ile mam sił. I ten helikopter jest taki wolny, że... <laughs>
Dispatch, I need backup here.
Understood. Suspect vehicle was last seen on Fenwick East.
Dobra, ma, ma, mamy go. Goni go.
Maintain spotlight coverage.
Dobra, go, goni go radiowóz jeden.
Suspect vehicle last spotted in Linden West.
Ja bym sobie zaraz... Dobra, we, we, wezmę sobie radiowóz, ale zaraz będę chciał kolczatkę wezwać, żeby
I need some backup.
Roger that.
on w kolczatkę wpadł. Dobra, i kolczatkę damy, czy uda nam się kolczatkę wezwać?
Need backup at my location.
Proszę.
Copy.
I jeszcze nawet no, u nas w radiowozie się przepiło.
Confirmed. Spike strip deployed.
Suspect vehicle identified on Portalo Hill.
Wezwiemy sobie jeszcze tą furgonetkę, zobaczymy, o co chodzi z tą policyjną furgonetką.
eighty-four Adam, requesting backup.
Kurwa, jaka furgonetka?
Copy that.
Kurwa, dwie.
Steady.
Dobra, Pit, ale pięknie, Jezus, ale pięknie. No to na medal akcja teraz.
And who do we have here? Ah, if it isn't our old friend Popov. Uh, he doesn't look happy at all. <laughs> Okay, team. All vehicles and our prime suspect are accounted for. All units, return to the precinct for debriefing.
Dobra, wracamy na komisariat. Wylądujemy. Wylądowaliśmy, jak fajnie. Idziemy go przesłuchać.
It's been a while, Popov.
Parents Lee, you look thin.
Eh, you know me.
Hehe.
I just like to stay hungry. Your boss has been leaving quite a trail.
Co, lubię chodzić głodny?
Looks like I'll be getting a meal pretty soon here.
Ah! We both know you have nothing on Mister Wong. That's why they put you on this loser of a case. You and this boy.
That boy is Chief Cordell's son. Show a little respect. He's got more integrity in his pinky toe than you've got in your entire crew.
Oh, my apologies, baby Cordell. Didn't know you'd gone into the family business. Guess it made sense, given how well it went last time.
You don't have to stick around for this, Cordell. I'll finish up the details and get him back to his cell.
Słuchaj gościu, jak, jak wyjdziesz z tego komisariatu, to znajdę cię w zaułku i ci tak zrobię ci krzywdę.
Go get some shut-eye. You've earned it.
Popov robi papa, pięknie. Dobra, fajnie. Wiecie co, może ten odcinek, bo w sumie jak patrzę, to mamy sześć minut jeszcze. Ja nie wiem, czy my, czy, czy my się w ogóle wyrobimy z jakimś patrolem w sześć minut. O, bo mogę sobie partnera zmienić? O, ja, nie. No to tak coś czuję właśnie, no że tak możemy już w sumie, no bo kurczę, no to już zakończymy ten odcinek, ja zacznę wam zaraz kolejny na, na, nagrywać, żeby już, bo już, no bo już no, no nie opłaca się, bo ja wiem, że wy nie, nie lubicie aż takich długich odcinków oglądać, no to, to do zobaczenia w następnym w takim razie. Złapaliśmy tych dwóch i trzymajcie się, ściemka, cześć!